Cześć, ja nazywam się Jakub Szyndlar i witam w szybkim odcinku J Szyndlar Extra. Słuchajcie, dzisiaj prywata i to straszna prywata do Was, ale e, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Od tego są środowe odcinki, żeby były zupełnie e, prywatne i niekoniecznie C N C-owe. Słuchajcie, jutro moja szanowna pani małżonka ma urodziny. Nie powiem które, bo kobieta ma zawsze osiemnaste urodziny, tylko po raz którejś z kolei. Ewentualnie, jak powiedziała Beata Tyszkiewicz, w pewnym wieku kobieta powinna ustalić, ile ma lat i już się tego trzymać. No to moja żona ustaliła pewnie gdzieś zaraz po trzydziestce, mam nadzieję. Słuchajcie, jutro pani małżonka ma urodziny, więc chciałem was prosić, żebyście wysłali jej życzenia. I to jest jakby mój prezent dla niej, jeden z moich prezentów dla niej, bo mam ich kilka. Eee, I mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Więc napiszcie, proszę, życzenia na jadwiga szyndlar małpa gmail kropka com. Pisane razem Jadwiga Szyndlar, chociaż nie wiem, czy wiecie, w Gmailu można wstawić kropkę, więc jadwiga kropka szyndlar małpa gmail kropka com też zadziała. Gmail ignoruje kropki w adresie. E, napiszcie jakieś życzenia na, na jadwiga szyndlar gmail kropka com. Życzcie jej, żeby ze mną wytrzymała, życzcie jej, żeby się nauczyła C N C, życzcie jej, żeby dobrze się, e, trzymał jej dzieciak, życzcie jej powodzenia w karierze, ona jest prawnikiem, życzcie jej co tylko chcecie, ale wyślijcie jej kilka maili, albo dzisiaj, kiedy tego słuchacie, albo jutro, jeżeli słuchacie to w czwartek, albo jutro, jeżeli nawet słuchacie tego dzisiaj, ale dziewczynie będzie strasznie miło i mi będzie strasznie miło, że, e, coś takiego robicie. Możecie dać mi w kopii, to też przeczytam, chyba że nie chcecie mi dawać kopii j szyndlar gmail kropka com, e, ale, ale do niej na Jadwiga Szyndlar, Jadwiga imię znacie, Szyndlar moje nazwisko już też, jadwiga szyndlar małpa gmail kropka com i zobaczymy, czy, em, cała moja, mm, społeczność, mówię moja, nasza społeczność, cała społeczność, którą zbudowaliśmy, e, mo-, czy mogę też Was wykorzystać do takich trochę rzeczy, e, innych i poprosić Was o to bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. No i, i dzisiejszy odcinek to będzie, to będzie chyba tyle. No, także Jadwiga Szyndlar małpa gmail kropka com, życzenia urodzinowe dla mojej szanownej pani trzynastego marca. E, będę bardzo wdzięczny. Dzięki, zdróweczka, trzymajcie się.